Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Niestety nie jest mi dane pojeździć, nagrać coś z kabiny, chociaż pewnie macie już dość tych nagrywek prosto z kabiny, więc może to i lepiej, że tato wsiadł i sam to wszystko robi. Tutaj planuję zasiać rzepak, znaczy planuję, no tak jest zaplanowane dokładnie. Zobaczcie, tu wszystko jest ładnie podcięte, nie ma tutaj żadnego stojącego. No tutaj może coś tam ominięte jest. Tak więc, no co, wapno wywieźliśmy, częściowo pszenica powschodziła, to co miało powschodzić, jakaś tam wilgoć nawet jest, słuchajcie. No i co, no mieszamy te resztki pożniwne, prawda? Wymieszamy, wymieszamy, wymieszamy. Na to przyjdzie kultus. Jeszcze raz doprawimy karierem. No i będziemy tempem siać. Mam tutaj zdjęcie. Co ten tatuś tam ćwiczy? Mam tutaj zdjęcie, co prawda nie ma aż takiej dużego areału przerobionego, ale jak się uda, to się z wami nim podzielę. Mam nadzieję, że będzie widać. Nie będzie widać. Musicie mi uwierzyć wtedy na słowo. Średnia wydajność tutaj podczas robienia na tym polu to jest 5, hektara na godzinę. I teraz średnie zużycie paliwa to jest 6,6 litra. Tak pokazuje oczywiście komputer. I teraz, żeby Was nie skłamać, właśnie ostatnio uzupełniliśmy zapasy oleju napędowego B0, gdzie wyszło to równe 5 zł netto. Czyli 6,6 litra mnożąc razy 5 zł, to mamy 33 zł koszt takiej uprawy. Wiadomo, trzeba w to wliczyć amortyzację maszyny, trzeba w to wliczyć amortyzację, przegląd oraz ubezpieczenie ciągnika, więc jakby koszt jednostkowy na pewno wzrośnie, choć z drugiej strony przeliczając to wszystko na ilość hektarów, które karier z John Deerem rocznie przerobi, no to już tutaj wygląda to też całkiem, całkiem inaczej. Bo średnio trzeba liczyć, że jakieś 3 razy dany hektar będzie uprawiany. W niektórych przypadkach, tak jak tutaj, 2 razy.
Ale ogólnie rzecz ujmując, to co pod zimę, znaczy na wiosnę co będziemy wysiewać, to co kukurydza, wiosna uprawa, to mówię wam, że to średnio wyjdzie, jakbyśmy każdy jeden hektar, oczywiście uprawny hektar, przejechali przynajmniej 3 razy. Bo teraz tak, całość areału poskoszonych będzie potalerzowane. Czy to będzie pod kukurydzę, czy nie. Teraz, jeżeli będzie uprawa i siew, no to wiadomo, przed siewem też będziemy to doprawiać. Po kukurydzy stalerzujemy, na wiosnę pewnie też pójdzie talerzówka. Tak więc no myślę, że średnio 3 razy wyjdzie. Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie i jeszcze raz wyjdzie. Także ten koszt jednostkowy naprawdę po ścierni to są naprawdę no, bardzo, bardzo niskie koszta. Co innego, jak wjedzie się w uprawę, tam już na pewno paliwo, znaczy zużycie paliwa, nie tyle co paliwo, ale zużycie paliwa pójdzie naprawdę, pójdzie, no może jakoś niespecjalnie znacząco, ale myślę, że około tych 8-9 litrów się zakręci. Tak więc no jest to dużo i niedużo, ale jest, troszkę wzrośnie. Niemniej jednak naprawdę koszt uprawy nie jest on wysoki. Rzepak gdzieś tutaj z bokiem powypuszczał, zobaczcie, kwiatki puszcza, nie wszędzie, ale gdzieś tak się zdarza. Tu nie było ruszane nic, tato nie przyjechał, bo jeszcze wapno dosypywaliśmy, bo nam zbrakło. No i to też wszystko ładnie powschodziło, te samosiewy. Myślę, że dzisiaj też to jeszcze gdzieś tam dziabnie. O, i to wszystko zacznie nam tutaj kiełkować, wschodzić. Nie było jakoś specjalnie dużo tych deszczów, tak więc nie ma jakichś obfitych wschodów. No niemniej jednak trzeba będzie później te samosiewy rzepaku zniszczyć. Jadę, bo Tomek już wziął się za czyszczenie kombajnu, a mianowicie header. Jadę i trzeba już ten kombajn też odmuchać, wyczyścić. Nie wiem, czy dzisiaj będziemy go myć, ale na pewno trzeba go już trochę obdmuchać. Zbytnio słychać nie będzie, bo Tomaszek robi zamieszanie, ale no już header prawie mamy na cycuś glancuś zrobiony. Oczywiście trzeba będzie go jeszcze troszkę tam chlapnąć wodą, tak mi się wydaje. Ale to jeszcze zobaczymy. I najważniejsze jest, wiecie, tutaj gdzie chodzi siłownik, stąd powydmuchiwać wszystko. Tak, żeby było to czyściutko, żeby się tam czasem nie zakleiło nic. O. I już będzie bajka.
Dmuchania co niemiara, no ale trzeba poświęcić sporo czasu, żeby później na przyszły rok się nie spierdzielić, żeby się tam nic nie wydarzyło. Trochę sprężarka jest słabej wydajności i ona cały czas chodzi, nie nadąża bić powietrza. No ale cóż, no nie można mieć wszystkiego, prawda? Więc zadowalam się tym, czym mam. Tym, czym działa. Trochę dzisiaj wiatr wieje, więc nie ma tragedii z tą robotą. O. Już mam praktycznie powydmuchiwane wszystko. Podsiewacz mamy wyjęty. Tam też jest wydmuchane sklepisko. Wszystko z nim jest w jak najlepszym porządku. Ale myślę, że na przyszły rok trzeba będzie weryfikację zamówić, żeby chłopaki swoim fachowym okiem to wszystko obejrzeli. O. I tyle. A tutaj najważniejsze jest dla nas ładnie odmuchanie tego, tych wszystkich śmieci. O, żeby to wszystko się suwało jedno w drugie. Każde przygotowanie, czy to do koszenia, czy po koszeniu, do spoczynku, to wymaga sporo czasu, sporo no, wkładu swojego, tak, no ale jak wiadomo, jak to jest własna maszyna, trzeba o nią dbać, bo to jest maszyna, która sprząta nasz cały trud, który przez tak długo próbujemy osiągnąć, żeby był jak najlepszym, jak na najwyższym poziomie. To nie zawsze się udaje. No ale cóż. Niestety, takie życie. Nie ma co się obrażać, tylko trzeba robić swoje. No i kombajn odmuchany. Teraz tylko pozamykać blachy, obmyć go z wierzchu, bo jest cały ulepiony. No i tyle. I mamy to wszystko przygotowane. Dzisiaj akurat wiecie, taka pogoda. Tato pojechał uprawiać, a myśmy się wzięli właśnie za to. Tomek już header ma umyty, ja silnik, chłodnica przede wszystkim wydmuchana. Nie będę tej chłodnicy mył na zimę, bo no ona by musiała być wtedy inaczej. Musiałbym wiedzieć, że ona jest 100% czyściutka przedmuchana, bo tak to sobie można jeszcze zrobić większe kuku, aniżeli pomóc. Lepiej jak ja wiem, że ona jest wydmuchana, też na włączonym silniku ją przedmuchałem, także kurz od razu był zabierany. No i tak jak mówię, silnik jest też dobrze, dobrze wyczyszczony, dobrze wydmuchany. Tam wody nie ma co na niego lać. Jeszcze i tak gdzieś to się wszystko kurzy. Tak, więc podjeżdżamy i lejemy wody na niego. No i teraz żniwa można oficjalnie uznać za zakończone. Kombajn umyty. Bajka. Kurde, jak pięknie się świeci. Normalnie jakby z fabryki wyjechał. Cycuś glancuś. Header też czyściocha. I no nic, tylko poczekać, aż to wszystko przeschnie, nasmarować. Tak, żeby już to było do spoczynku zimowego, żeby tam się nic, gdziekolwiek, jakakolwiek woda nie dostała, ale tak jak mówię, no ja nie pod klapami nic nie myłem, no ale wiadomo, gdzieś tam można, na pewno nie zaszkodzi, jak przesmarujemy go jeszcze przed okresem zimowym, na pewno to mu nie zaszkodzi, a wręcz można powiedzieć, że efekt pożądany. Pięknie. No i tyle. Kończę na dzisiaj. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.